Cześć, z tej strony LamBAZZ. Jest to pierwszy odcinek z serii Let's Play z Farminga piętnaście. No nie wiem, na razie nie będę przedstawiał nazwy mapy, bo może ją znacie albo poznacie po, po wyglądzie. No chyba że będziecie chcieli, no to wtedy w następnym filmie powiem, co to za mapa, albo jak będę miał czas, to odpiszę w komentarzu. No i co, zaczynam z dosyć ubogim sprzętem, bo co my tu mamy? Sieczkarnię Krone. No ona tania nie jest, no ale dużo tych maszyn na, naprawdę tutaj na tej e, farmie mojej nie ma. Jest tylko jedna przyczepa, jak na razie. Mam nadzieję, że mi wystarczy na jakiś czas. No ale zobaczymy. No mam sześćdziesiąt, prawie siedemdziesiąt tysięcy euro, więc może coś tam yy, no coś się uzbiera tej kasy, żeby yy, dokupić jakiś sprzęt. Na pewno będę potrzebował tego sprzętu sporo. Tu jest yy, też ciągnik, jedyny, który aktualnie posiadam, New Holland T osiem. No, dosyć, yy, dosyć uniwersalny yy, ciągnik, którym no póki co będę wszystko, wszystko robił. Wszystkie prace na tej farmie. Tutaj mamy header mamy do mojego kombajnu, którego jeszcze nie widzieliście. A kurde, gdzie on jest? Zapomniałem, gdzie ja go zostawiłem. Ja tej mapy też tak jeszcze dobrze nie znam, więc tam jak... Mm, a, tędy nie przejdę. Więc, więc jakbym się, nie wiem, czymś mylił czy coś, to nie wiem, po, podpowiadać możecie mi w komentarzach, będę wdzięczny. I teraz my szukamy tego kombajnu. No, taki będzie ten odcinek w miarę krótki. Będę chciał przedstawić to, co, to, co posiadam. No, wiem, że to jest praktycznie nic. No ale jakoś od czegoś trzeba zacząć. O, jest, jest kombajn.
No i tyle z moich maszyn, no. Po tym sezonie, kurna, żniw i tak dalej, będę musiał się postarać o jakieś nowe sprzęty. To gospodarstwo było dopiero niedawno kupione. Tam tylko, no jakby to wam powiedzieć, dwa pola? Zaraz. Gdzie tu jest mapa? Yy, kurde, szkoda, że nie wiem jak nie da się powiększyć tej mapy. Nie wiem, może się da, ale ja nie wiem, bo <laughs> bardzo dawno nie grałem. Tu jest możliwość też yy, zakupu yy, pól. pięćdziesiąt osiem tysięcy. Nie, nie będę na razie kupować. To jest chyba moje, moje pole. Chyba. Yy, no nie wiem, no jak myślicie, czy, czy grać na tej mapie, czy, czy po prostu szukać czegoś innego? No mi się tak w miarę spodobało. No nie grałem za, za długo. To jest w ogóle czysty save, bo to chyba też jest moje... Nie, to, to jest to, co mogliśmy tam kupić. Z tego, co ja czytałem, to jest jedno pole i jedna łąka. To pewnie ta łąka? Cholera. Nie wiem. No i jak tu by, kurde, na tej mapie sobie poradzić, to się tak zastanawiam właśnie. Czy tu są drzewa, kurde, do wycinki, czy tu można jakoś szybko zarobić na tę maszynę, bo nie wiem, czy tu w ogóle... No chociaż tam, na tamtym, to jest chyba moja łąka. Na tamtym polu było jakieś zboże, więc urośnie to z tych plonów może trochę zarobimy, nie? Yy... Co jeszcze? No, jak ktoś grał na tej mapie, to jakieś tam podpowiedzi też w komentarzach możecie pisać. No i co, co więcej, no nie wiem, no najważniejsze pytanie to jest, czy grać na tej mapie, czy, czy szukać czegoś innego, no. Yy, trzy lata nie nagrywałem nic i, i tak trochę zagubiony jestem i przydałaby się jakaś tam wasza porada, czy tam jakaś, jakakolwiek podpowiedź.
Yy, no miałem kilka map do wyboru, ale niektóre po prostu nie działały mi na moim sprzęcie, albo, albo, albo jakieś bugi były i tak dalej. Ta akurat jak do tej pory w miarę płynnie działa i nie, nie zauważyłem jakichś tam bugów większych. W ogóle żadnych, no, jak do tej pory. Ale też dużo nie grałem, więc to wszystko, o czym mówiłem, możecie odpowiadać, pisać w komentarzach. Będę wdzięczny i, i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.